To idealny moment na zajęcie się budowaniem pewności siebie. Bez względu na to, kiedy tego słuchacie, tak to jest idealny moment. Dzisiaj mam dla Was pięć kroków, które sprawiają, że możemy odczuć, wzmocnić tę wewnętrzną moc, która w nas drzemie czasami, a czasami jest, powiedzmy, nieuwidoczniona. Pięć rzeczy. Zapraszam Was do odsłuchania podcastu i przypominam Wam też przy okazji, wykorzystam ją, że pracujemy nad tematem budowania pewności siebie podczas półrocznego, bardzo intensywnego kursu. Jeżeli macie ochotę zajrzeć, o co chodzi, dowiedzieć się coś więcej na temat tego kursu, zapraszam Was na moją stronę. Wszystkie oczywiście linki jak zwykle znajdują się w opisie tego podcastu. A tymczasem przypominam też o tym, że mamy em, taką opcję, jeżeli macie ochotę wysłać mi swoją recenzję na iTunes i dzięki temu pomożecie mi dotrzeć do, do następnych osób, które być może będą chciały posłuchać takich podcastów. Jeżeli ta recenzja pojawi się, dajcie mi o tym znać, wyślijcie mi screen ekranu z taką recenzją, a ja w podziękowaniu za opinię oczywiście wysyłam do Was mój e-book Działaj. Wszystkie szczegóły też są na blogu. No to co? Wzmacniamy tę wewnętrzną moc? Poczucie mocy niestety nie zostało nam dane w chwili urodzenia. Zastanów się, ile razy w życiu byłaś przekonana w stu procentach, że zrealizujesz swoje cele, doprowadzisz projekt do końca i z pewnością osiągniesz sukces. Teraz wyobraź sobie, że jesteś osobą, która odczuwa moc, która czuje, że może dosłownie wszystko. Bez względu na to, kim jest, w jakim kraju mieszka i jakie są realia jej życia, tak ona realizuje swoje najskrytsze marzenia. To cudowne uczucie. Taka osoba nie odczuwa stresu tak często jak inni, prawda? Jest takie zdanie. Człowiek, który myśli, że jest niezwyciężony, jest niezwyciężony. I nie, nie jest to żadna forma narcyzmu, samouwielbienia, arogancji albo przesady. To jest pewność siebie. Poczucie mocy, sprawstwa jest czymś niezwykłym. To wrażenie, że ma się realny wpływ na swoje życie i na przeróżne wydarzenia. Jeżeli czuję swoją własną moc, mam wrażenie, że mam w jakimś stopniu kontrolę nad tym, co się dzieje.
Coś zawsze mogę zrobić. Mogę zepsuć to, co dzieje się w moim życiu, lub powalczyć o naprawę sytuacji. Z drugiej strony, poczucie sprawstwa wiąże się z tym, że patrzę na swoje cele w określony sposób. Czuję, że jestem skuteczna, bo zrobię co w mojej mocy, aby osiągnąć cel. I na koniec. Ta wewnętrzna moc wiąże się z poczuciem, że mam wybór. Mogę zacząć realizować cele. Mogę podejmować własne decyzje. Mogę sprawdzić, jakie okazje mam przed sobą i z których chcę skorzystać. Poczucie sprawstwa można wypracować. Dziś przygotowałam dla Ciebie pięć prostych kroków, które dodadzą Ci pewności siebie, dodadzą Ci mocy i rozwiną Twoje możliwości. Każdy dzień wzbogacony o takie kroki staje się pełen światła i sukcesów. Sukces nie jest obiektywną wartością. Każdy z nas odczuwa go inaczej. Pojmowanie sukcesu zmienia się u każdego z nas z dnia na dzień. Sukces dzisiejszego dnia jest czymś innym niż sukces z jutra. Dlatego wprowadź w swoje życie te kroki i poczuj, że dziś też możesz osiągnąć moc. Nawet odrobinę więcej mocy, to też się liczy, prawda? Pierwszy krok. Bądź oryginalna. Zastanów się, jak często rezygnowałaś z założenia jakiejś części garderoby, tylko dlatego, że była bardziej niezwykła niż reszta twoich ciuchów. Co by pomyśleli inni? Ile razy rezygnowałaś z szalonych pomysłów, tylko dlatego, bo wydawały się niestandardowe? Może poszalejmy. Wyjazd na misję do Afryki, oryginalne studia, zupełnie inne niż do tej pory sposoby na spędzanie wolnego czasu. Właśnie o to chodzi. Za każdym razem, kiedy ograniczasz siebie, niszczysz swoje możliwości krok po kroku. Osoba, która obawia się opinii innych ludzi, obawia się pomyłki, złego wyboru, przegrywa swoje życie. Takie smutne historie opowiadają niektórzy starsi ludzie. Żałuję, że nie poszłam na studia, ale u nas w miasteczku nikt wcześniej nie uczył się tak długo. Musiałam wyjść za mąż. Słyszałam takie historie. Słyszałam je często właśnie podczas mojej pracy w hospicjum i pamiętam, że wtedy postanowiłam, że ja się temu nie poddam. Moje życie będzie zupełnie inne. Obiecałam sobie wtedy, że nigdy nie będę żałować niewykorzystanych szans. Dlatego i ty pozwól sobie na taką oryginalność, która ciebie kręci. Baw się, szalej, nie przejmuj się opiniami innych ludzi. Prawdopodobnie za pięć lat części z nich nie będzie w twoim życiu, bo będą sobie budować swoje życia. A ty będziesz żałować, że wcześniej nie posłuchałaś swoich marzeń. Eksperymentuj ze swoim stylem, zmieniaj fryzury, wyrażaj swoją osobowość, osiągaj cele. Drugi krok. Wyznaczaj cele, które mają znaczenie.
Wyznaczanie codziennych zadań jest bardzo istotne. Prowadzi przecież do realizacji celów, ale pomyśl teraz, jak często zdarza Ci się, że odkładasz na bliżej nieokreślone później niektóre swoje zadania. Jakiś czas temu moje listy rzeczy do zrobienia były zapełnione mnóstwem zaległych zadań, przekładanych kilkanaście razy, niechcianych. Zastanowiłam się w końcu, dlaczego nie chcę wykonywać niektórych rzeczy. Odpowiedź jest bardzo prosta. Cele, które sobie postawiłam, nie miały dla mnie znaczenia. Nie dawały mi radości ani satysfakcji. Czekały smętnie na ich realizację, a ja nie miałam najmniejszej ochoty na konfrontację z nimi. Za każdym razem, gdy czujesz, że twoje zadania cię męczą i najchętniej odłożyłabyś je na nigdy, zastanów się, o co chodzi, zamiast uciekać od swoich planów i cały czas je przekładać tak naprawdę. Czy ten cel jest ciekawy? Czy jest interesujący? Do czego doprowadzi? Znajdź trzy super ekscytujące skutki osiągnięcia tego celu. A potem spróbuj zmodyfikować zadania tak, aby i one przynosiły ci chociaż trochę satysfakcji, a może nawet były fantastycznym i inspirującym doświadczeniem. Jeżeli jednak nie widzisz nic ciekawego w swoim nadrzędnym celu, jaki stoi za tym zadaniem, poważnie się zastanów. Czy to jest to, na co chcesz poświęcać swój cenny czas? Może jesteś w stanie komuś przekazać te zadania, oddelegować, może nawet znaleźć kogoś, kto zajmie się daną sferą zamiast ciebie, na przykład za opłatą. Takie opcje też istnieją. Krok trzeci. Pomyśl o biznesie. Bez względu na to, czy jesteś pracownikiem etatowym, czy też właścicielem firmy, skieruj swoją uwagę na inny, najważniejszy biznes – twoje życie. To właśnie nim musisz zarządzać najlepiej, bo tylko ono się liczy i jeśli priorytet będzie gdzieś indziej, zmarnujesz ten biznes. Nie jesteś osobą zależną tylko od okoliczności. Twoje dni zależą w dużej mierze od twoich decyzji. Nawet jeżeli pracujesz na etacie i nawet jeżeli masz swoją własną firmę, życie składa się z szeregu decyzji, tych największych, ale też tych codziennych. Dlatego zacznij podejmować decyzje w swoim życiu, tak aby każdy dzień miał przynajmniej namiastkę inspiracji w sobie, był ekscytujący, radosny. Rozsądni ludzie bywają egoistami, walczą o spełnienie swoich marzeń i wizji, dbają o ten swój interes, nie krzywdząc oczywiście innych. Czemu nie zostać prawdziwym prezesem własnej korporacji? Oczywiście to jest metafora. Kolejny krok. Przestań się czaić. Zacznij coś dawać od siebie.
Wyobraź sobie osobę, która każdego dnia spędza po kilka godzin obserwując plotkarskie strony. Nie robi nic poza czytaniem wpisów i sprawdzaniem osób, które komentują niektóre tematy. Wyobraź sobie teraz człowieka, który przegląda Facebooka kilkanaście godzin w tygodniu albo Instagrama. Ogląda zdjęcia znajomych, sprawdza ich komentarze, lubiane przez nich strony i wpisy. Każda z tych dwóch osób jest takim właśnie podglądaczem. Życie w realnym świecie również składa się z obserwowania innych ludzi. Widzisz dziewczynę, która fantastycznie wygląda w czerwonej sukience. Jest idealna, jednak nie pokusisz się o miłe słowa, prawda? Przyjrzysz się jej od stóp do głów i pójdziesz w swoją stronę, myśląc przez chwilę o niej. Nieważne, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą. Wkraczasz tak naprawdę wtedy w jej życie, nawet jeżeli ona o tym nie wie. Patrzysz, podglądasz, obserwujesz. Okazuje się, że siłą, jaką mają ludzie sukcesu, jest zupełnie odmienne działanie niż to, które opisałam przed chwilą. Dawanie siebie zamiast czajenia się. Za każdym razem, kiedy okażesz innej osobie swoje zainteresowanie, wyrazisz swoje zdanie albo nawet uśmiechniesz się z aprobatą, wzmocnisz pozytywne zachowanie innej osoby. W rezultacie ta osoba prawdopodobnie wzmocni ciebie. Dlatego też postaraj się codziennie dawać coś od siebie, zarówno w życiu realnym, jak i oczywiście tym wirtualnym. Kontakty społeczne i pozytywne słowa skierowane w stronę innych ludzi przekonują nas, że jesteśmy dobrzy, sympatyczni i uprzejmi. To działa jak błędne koło. Jesteś miła, ktoś jest miły dla ciebie, jest ci miło, znowu jesteś miła. Proste, ale rzadko stosowane. Spróbuj doceniać innych ludzi, wyrażać pochwały i zainteresowanie. Bardzo szybko przekonasz się, jak wiele zmian w realizacji twoich osobistych planów zajdzie. Zacznij więc oddziaływać na siebie i przestań się czaić. I ostatni krok. Przestań szukać swojej pasji. Znam kilka osób, które niemal obsesyjnie wciąż poszukują swojej pasji. Fantastycznego sposobu spędzania czasu. Niestety albo stety, takie poszukiwania nie mają największego sensu. Wiele osób zgodzi się ze mną, że fascynacja jakimś działaniem, konkretnym posiłkiem, zespołem muzycznym, rodzajem sztuki to nie jest coś, czego się nauczyliśmy, co wypracowaliśmy. Po prostu ta fascynacja jest.
Skąd wiedziałam na przykład w wieku szesnastu lat, że psychologia jest dla mnie interesująca? Nie wiem, po prostu wiedziałam. Z czasem przekonałam się, jak wielką pasją może stać się ta dziedzina nauki. Mój zachwyt oczywiście się pogłębiał, ale zaczęło się od niewiedzy. Zaczęło się od czegoś intuicyjnego może nawet. Z drugiej strony, skąd wiedziałam <laughs> jako dwuletnie dziecko, że ubóstwiam chrupki orzechowe? Po prostu mi smakowały. I tak właśnie jest z pasją. Jest to coś, co nam smakuje każdego dnia, o każdej porze. Dlatego postaraj się zaprzestać swoich poszukiwań, przynajmniej na jakiś czas. Odrzuć obsesję. Prawdziwa życiowa pasja znajduje nas w chwili, kiedy doprowadzamy nasze życie do porządku. Postaraj się na początku zapanować nad chaosem, który wkradł się w twoje życie. Uporządkuj tę bardziej fizyczną sferę i dopiero wtedy zacznij doświadczać różnych rzeczy. Bez skrępowania, bez przekonania, że czegoś nie można lub nie wypada. Nie przejmuj się opiniami innych ludzi. Krok po kroku podążaj w stronę realizacji twoich szalonych i ekscytujących pomysłów. Wtedy pojawi się pasja, tak ważna w realizacji życiowej misji, ale zobacz, ona się pojawi, a nie, że ją wypracujesz. Żeby znaleźć pasję, jedyne co możesz zrobić, to nastawiać się na różne doświadczenia, żeby móc odkryć miejsce, w którym jest ta pasja. Czasem poszukiwanie motywacji do działania kojarzy się z misją niemożliwą do zrealizowania. Czy to podczas wyjątkowo trudnego momentu w życiu, w czasie jesiennej handry, która dopada wiele osób, ale i w chwili, gdy jesteśmy przeciążeni nadmiarem obowiązków albo zaległych zadań. Okej, możemy działać w desperacji, możemy zarywać noce i na siłę odhaczać kolejne rzeczy. Możemy oczywiście, wszystko możemy. Niestety, z takim podejściem to poczucie mocy raczej nas nie wypełni po brzegi. Wręcz przeciwnie, wyczerpujemy się wtedy. A gdyby tak, podejść do poszukiwania mocy i energii w nieco inny sposób, dając sobie choć trochę pozwolenia na normalność, a nie na to całe szaleństwo. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Jeżeli poszukujesz inspiracji, wiedzy i innych psychologicznych perełek, zapraszam na bloga edyta zając kropka p l. Do usłyszenia następnym razem.